Dobry wieczór, Łukasz Warzecha, polski dziennikarz, publicysta, komentator sportowy DoRzeczy. Dobry wieczór raz jeszcze. Pytanie do pana. Ta sytuacja jest napięta od samego rana, dzieje się w mediach, dzieje się wszędzie, słychać w telewizji, napływają do nas różne informacje, te prawdziwsze i nieprawdziwsze. Kancelaria Prezesa Rady Ministrów informuje o dezinformacji i, i ostrzega, żebyśmy jednak sprawdzali te nasze informacje. Pytanie, czy pan już wie o takich dezinformacjach, o tych błędnych informacjach, które gdzieś się u nas pojawiają?
Jeżeli chodzi o sam przebieg konfliktu, to tutaj trudno jest bardzo laikowi odróżnić informacje wiarygodne od niewiarygodnych. Rzeczywiście czasem trzeba się wstrzymać, chociaż człowiek chciałby dalej przekazać jakiś obraz czy jakiś film, ale ja staram się tego nie robić, jeżeli to nie pochodzi z wiarygodnego konta, bo wiem, że tutaj bardzo łatwo o zafałszowanie, natomiast i, i nie będziemy w stanie tego odróżnić jako laicy, na przykład odróżnić rodzajów sprzętu. Natomiast jeżeli chodzi o inne rodzaje dezinformacji, to owszem, możemy. Pierwsza rzecz, którą obserwuję od kilkunastu godzin, to jest bardzo duża liczba kont, które wyrażają poparcie dla Rosji, które piszą o tym, że powinniśmy się do Rosji dołączyć, odbijać tereny zachodniej Ukrainy dla siebie, że z Ukraińcami nic nas nie łączy, że Ukraina tak naprawdę jest naszym wrogiem. No, każdy, kto ma pewne doświadczenie w mediach społecznościowych, łatwo rozpozna, że takie konta to są konta albo pro-, będące zautomatyzowanymi botami, albo prowadzone z farmy trolli. Wystarczy spojrzeć na to, od jak dawna takie konto istnieje i zobaczyć, co ma na timeline'ie. Na ogół te rzeczy, które się dalej pojawiają, zanim rozpoczął się konflikt, to są jakieś zupełnie niezwiązane z tym, podawane dalej tweety nieautorskie, bardzo często to są jakieś reklamy, na przykład kryptowaluty, więc tutaj dosyć łatwo stwierdzić, że mamy do czynienia z trolem, należy blokować, ewentualnie można zgłaszać. No i jest jeszcze ten rodzaj dezinformacji, która trudno powiedzieć, czy jest celowo konstruowana, czy wynika właśnie z tej paniki, o którą, o której przed chwilą pan doktor Raubo mówił bardzo słusznie, wskazując na ten zupełnie absurdalny pęd do kupowania paliwa. Ja też to widziałem po południu, wracając do domu, widziałem to w Warszawie, już się tworzyły kolejki, a przecież w Warszawie jest bardzo dużo stacji benzynowych. I tu chciałem zaapelować, jeżeli ktoś nas ogląda, no naprawdę nie ma żadnego powodu, żeby stawać w kolejce do stacji benzynowej. Nawet jeżeli ktoś chce to zrobić nie dlatego, że się boi, że paliwa zabraknie, tylko z oszczędności, no to na tym jednym tankowaniu, bo paliwo oczywiście podrożeje, to jest nieuniknione, na tym jednym tankowaniu oszczędzi, no nie wiem, kilkanaście, dwadzieścia groszy na litrze paliwa, no czyli tam w sumie dziesięć piętnaście złotych na tankowaniu, to nie ma kompletnie sensu. Naprawdę nie panikujmy, kontrolujmy swoje emocje.
Głoszo, chodzą takie głosy, że to tak jak z makaronem, z papierem toaletowym, kiedy zaczynała się pandemia, też wszyscy te półki pamię...
Sam porównałem to, sam to porównałem właśnie do zakupów papieru toaletowego, dokładnie tak było, ten sam mechanizm.
Tak, no właśnie. Właśnie. No właśnie. I właśnie to, o tym chciałem powiedzieć. Jest też chyba, bo to właśnie o tym, co pan mówił przed chwilą, właśnie te półki w sklepach, te, te puste półki, tak samo teraz kolejki po paliwo i tego paliwa już brakuje, z tego co wiem, w Warszawie na tych niektórych stacjach no po prostu paliwa już nie ma i czekają na dostawy. Pytanie, powiedział pan o tym, że te paliwo może na pewno wzrosnąć. Pana zdaniem, ile to może być taka podwyżka?
Ja nie jestem specjalistą od rynku paliwowego, mogę tylko powiedzieć to, co czytałem, tak, co, to, co czytałem, jeżeli chodzi o ekspertów, którzy wskazują, że to będą podwyżki rzędu od kilkunastu do powiedzmy dwudziestu paru groszy w najbliższym czasie.
Ja wiem, ja...
No ale tutaj bym chciał zwrócić może uwagę na ten aspekt, o którym się dosyć mało mówi, a na który ja zwracam uwagę jako dziennikarz zajmujący się również dosyć często sprawami ekonomicznymi, że to jest również wojna ekonomiczna, przede wszystkim przeciwko Ukrainie, bo jeżeli będzie tak, to zobaczymy, ale jeżeli będzie tak, że z Ukrainy zostanie takie kadłubowe państwo, to jest bardzo możliwe, nawet jeżeli tam nie dojdzie do zmiany, siłowej zmiany władz, to sytuacja gospodarcza Ukrainy tak okrojonej i jednocześnie toczonej tym konfliktem przez cały czas będzie dramatyczna. No nikt tam nie zainwestuje, będzie pewnie gigantyczna inflacja, będzie dramatyczny spadek P K B i to jest również jedna z metod Putina na prowadzenie tej wojny, ale on tę wojnę toczy również z nami, to znaczy również z Zachodem, poprzez ceny surowców. No tutaj nieuchronne będą wzrosty cen gazu i, i, i wzrosty cen ropy właśnie, chociaż akurat jeżeli chodzi o ropę, to my jesteśmy jako Polska dosyć dobrze zabezpieczeni. Jeżeli chodzi o gaz, trochę gorzej. Ja przypomnę, że parę dni temu zaledwie Dmitrij Miedwiediew takiego tweeta puścił, że no, Europo, Zachodzie uważaj, bo za chwilę będzie po dwa tysiące euro gaz, więc no to niestety nie ma jeszcze takiej ceny, jeszcze jest do niej dosyć daleko, ale wszystko jest możliwe. I my to odczujemy gospodarczo, to będzie wzrost inflacji. Ja myślę, że jeżeli ona się średniorocznie zamknie w Polsce w tym roku w dziesięciu procentach, to będziemy naprawdę mieli szczęście, bo może być o dobrych parę punktów gorzej. I to oczywiście odczuje cały Zachód. No ale to nie jest już w tym momencie nasza wina. Po prostu Rosja prowadzi też swoje wojny metodami gospodarczymi.
Pytanie jeszcze do pana. Premier Mateusz Morawiecki w Brukseli powiedział takie kluczowe słowa: musimy to zatrzymać, działać bardzo szybko, inaczej upadniemy. Pytanie, co premier pana zdaniem mógł mieć na myśli, kiedy ten, kiedy jeżeli, jeżeli nie, nie, nie zadziałamy za szybko, kiedy my upaść możemy?
No, tutaj trudno <laughs> mnie prosić o egzegezę słów premiera Morawieckiego, bo jego słowa to czasem rzeczywiście trudno wyjaśnić. Natomiast myślę, że w tym wypadku przede wszystkim pan premier się odnosił do tempa, w jakim Europa może zdecydować o swoich sankcjach. Bo jeżeli teraz spojrzymy na to, jak to wygląda, jeżeli idzie o reżim sankcyjny, to mamy bardzo szybkie i dosyć daleko idące decyzje Wielkiej Brytanii. Tutaj trzeba powiedzieć, że rząd Borysa Johnsona naprawdę szybko zadziałał. Mamy daleko idące, już ogłoszone dzisiaj wieczorem przez polskiego czasu przez pana prezydenta Joe Bidena sankcje amerykańskie, a Unia Europejska w postaci pani von der Leyen wychodzi i mówi, że się zastanawia. No oczywiście Unia Europejska to jest dwadzieścia siedem państw, więc wiadomo, że tutaj tej decyzji nie może być aż tak szybko, ale dochodzą też bardzo niepokojące informacje. Dzisiaj wieczorem, naszego czasu wieczorem, został zapytany podczas tej konferencji prasowej prezydent Joe Biden, co z systemem SWIFT, czyli z tym systemem rozliczeń międzynarodowych. Nawet jeżeli założymy, że Rosja ma ogromne rezerwy waluty, które sobie zrobiła, że postarała się tak swoimi finansami pokierować, żeby być w miarę autonomiczna na czas tego konfliktu, to i tak byłoby to stosunkowo dotkliwe. No i prezydent Stanów Zjednoczonych powiedział, że nie było tutaj zgody europejskich partnerów i my wiemy z informacji, które się pojawiają, którzy to partnerzy europejscy się temu przeciwstawiają. Austria, Włochy, Niemcy, niestety również Węgry. No więc ja, prawdę mówiąc, patrzę na to z rosnącym zażenowaniem. No to jest czas, to, to okno, kiedy można ogłosić naprawdę daleko idące sankcje, to jest moim zdaniem kilka dni. No potem to będzie musztarda po obiedzie, bo przecież to też nie jest tak, że Putin będzie prowadził tę operację przez cały czas. Ona się musi w którymś momencie zakończyć, gdzieś się musi zatrzymać albo osiągnąć jakiś cel. No i właściwie wtedy to, to, to możemy sobie wyobrazić, co będzie. Wtedy będzie już taki wielki oddech na zachodzie ulgi. Uff, nareszcie się skończyło. Mamy jakiś stan w miarę stabilny, nawet jeżeli ta stabilność to jest okupacja dużej części Ukrainy, no to może już tak spróbujmy powoli wracać do dealów jak zwykle z Rosją. I myślę, że tutaj właśnie chodziło o to premierowi Morawieckiemu, żeby nie dopuścić do takiej sytuacji.
Powiedział pan takie uf, znowu możemy wracać do tych, w cudzysłowie, dealów z, z Rosją. Pytanie, czy jednak może być tak, że to nie będzie taki, to nie jest taki zwykły atak, o którym, o którym jak to często w polityce jest, że coś się wydarzy, dwa, trzy dni i temat jakby nie patrząc znika, chyba że to jest jakiś taki grubsza sprawa, o której się mówi dłużej, ale jak to w polityce zazwyczaj jest, coś jest, a zaraz tego nie ma. Pytanie, czy z tym atakiem jednak nie nastanie tak, że ta, o tej inwazji na długo jednak nie zapomnimy. Ten dzisiejszy dzień wpisze się w historię, to nawet o tym mówił dziś premier Mateusz Morawiecki na sali plenarnej, że ten dwudziesty czwarty dzień lutego wpisze się w historię i czy to jednak nie będzie tak, że że nawet ten Zachód za szybko nie zapomni o tym, co się teraz dzieje.
Jako data na pewno, ja już wiem, że ja tę datę zapamiętam do końca swojego życia, natomiast zapamiętać datę to jest jedno, a wyciągnąć z tego wnioski i żeby miało to konsekwencje w postaci na przykład właśnie braku powrotu do normalnych umów, do normalnego handlu z Rosją, no to jest zupełnie inna sprawa. Ja nie mówię, że tak się na pewno stanie, bo no na przykład Niemcy jednak, to trzeba uczciwie powiedzieć, w ciągu ostatnich paru tygodni, a zwłaszcza kilkunastu ostatnich dni dosyć mocno musiały zrewidować swoją pozycję. To już nie będę wchodził w szczegóły, dlaczego tak się stało, czy to jest głównie kwestia amerykańskiego nacisku, czy kwestia rozbieżności opinii, ucierania się opinii w samych Niemczech, no ale musiały te opinie zrewidować na temat tego, jak działać z Rosją, ale są duże grupy, które mają interes w tych krajach również, które wymieniłem, w tym, żeby no jednak może nie wrócić do takiego poziomu interesów z Rosją, jakie były przed wojną, ale no pos-, przynajmniej postarać się wrócić trochę. No i teraz jak spojrzymy na to, co się działo w, już w dwudziestym pierwszym wieku w Europie, no w dwa tysiące ósmym roku mieliśmy atak na Gruzję, też wtedy była mowa o tym, że przecież to jest niesamowite wydarzenie, no pięciu prezydentów z Europy Środkowej, których czterech przywiózł ze sobą Lech Kaczyński, czyli razem było pięciu, słynne wystąpienie w Tbilisi, no też wydawało się, że wszyscy o tym pamiętają, Rosja na, najechała Gruzję, spowodowała odłączenie kawałka Gruzji od, od państwa, no i co? No i nic, prawda? I mamy czternaście lat później i, i historia się powtarza, tylko że w gorszej wersji, więc no, ja bym tutaj jednak był realistą, a realizm nakazuje myśleć, że no to nie jest tak, że te wrażenia z dzisiejszego dnia, a także niestety sądzę z kilkunastu co najmniej najbliższych dni, kiedy ta wojna będzie się toczyła, pozostaną na całe miesiące czy lata. Będzie nacisk na to, żeby się z Rosją dalej dogadywać.
I ostatnie pytanie, pan też powiedział w jednej z tych dzisiaj w swoich wypowiedzi, że kiedyś musi być ten stop i kiedyś ta, te, te ataki Putin zakończy. Pytanie, czy jeżeli te ataki takie militarne zakończy, czy ta wojna jakby może trwać dalej, ale na właśnie na szczeblu już stricte politycznym, nie militarnym, pana zdaniem, czy to może się potem przenieść już tylko na, na takie, nie tylko, nie można tego nazwać drożenia się, ale taką wojnę już między po prostu politykami.
Bardzo trudno dzisiaj przewidywać, jak to się skończy, bo Putin osiągnął przed tym konfliktem jeszcze coś, co być może teraz utracił. To znaczy wtedy wszyscy z nim rozmawiali. No dzisiaj prezydent Biden mówi, że Putin będzie pariasem na międzynarodowej scenie politycznej. Oby tak było.
I to byłoby dla Putina dosyć dotkliwe moim zdaniem, ale nie wiemy, czy tak się na pewno stanie. Poza tym bardzo dużo zależy od tego, jak się będzie ta operacja rozwijała militarnie. Czy będzie bezpośrednie natarcie na Kijów, czy Kijów zostanie opanowany przez Rosjan, czy też Putin poprzestanie na okrojeniu Ukrainy. No dzisiaj to widzimy już, patrząc na mapę Ukrainy, na te rejony, które zostały zajęte, że to jest taki wianuszek się pojawia od północnego wschodu Ukrainy przez cały ten, całą tę granicę, aż tam na dół do, do Krymu. I, I wtedy byśmy mieli pewnie sytuację, w której być może Zachód zacznie rozmawiać z Rosją o jakiejś formie sił pokojowych, rozjemczych, które miałyby pilnować tej nowej linii demarkacyjnej. Bardzo trudno powiedzieć. Myślę, że w tej chwili jesteśmy na takim etapie, że wszystko zależy od rozwoju sytuacji ściśle militarnej i dopiero kiedy ten etap się zakończy, jak sądzę, jest to kwestia pewnie kilkunastu dni, no to wtedy będziemy mogli dopiero przewidywać cokolwiek, jeżeli chodzi o kroki polityczne.
I tu stawiamy kropkę. Dziękuję panu bardzo za to, że pan u nas się pojawił. Łukasz Warzecha, polski dziennikarz, publicysta, komentator polityczny DoRzeczy. Dziękuję panie redaktorze raz jeszcze za, za to spotkanie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję, dobrej nocy.
Spokojnie.